Dzisiaj podejmę wyzwanie szybkiego przygotowania dania inspirowanego kuchnią australijską z polskim akcentem. Zobaczmy, czy uda mi się zrobić coś pysznego w mniej niż trzydzieści minut. To są nasze przyprawy. Czosnek, kminek, pieprz, sól, cukier, olej. No i oczywiście główny składnik stek, ziemniaki i kapusta biała. Kiedy się nad tym zastanawiam, wszyscy prowadzimy zabiegane życie i czasami wydaje się, że ugotowanie smacznego posiłku jest po prostu niemożliwe. Zawsze szukam przepisów, które są nie tylko szybkie, ale i pełne smaku. Teraz przygotowujemy białą kapustę do obgotowania. To nie lada wyzwanie. Chcesz czegoś, co, co zaspokoi Twoje kubki smakowe, nie zabierając Ci zbyt wiele cennego czasu? Wiecie sami, że ja nie lubię marnować dużo czasu. Nie zapomnijmy też o ograniczeniach dietetycznych. Wydaje się, że w dzisiejszych czasach każdy ma jakieś ograniczenia. Ja też. Kapustę mamy poszatkowaną, zalewamy wodą i wstawiamy na gaz. Na gaz dodajemy liść laurowy, z dwa, trzy, może i cztery listki laurowe, ziele angielskie, parę kulek. Słuchajcie, <clears throat> ja też to przeżyłam, przeglądając książki kucharskie i media społecznościowe w poszukiwaniu idealnego przepisu, który spełnia wszystkie wymagania. To frustrujące, gdy znajdziesz coś, co wygląda świetnie, ale okazuje się katastrofą. Więc sami zobaczcie, jak ja to robię. Obieram do mojego dania cebulę, którą poszatkujemy i obsmażymy. Aby przygotować to australijsko-polskie danie, zaczynam od kilku podstawowych składników. Mam soczyste mięso wołowe, steka, które łączę z tradycyjną polską kapustą białą, która się już ładnie nam gotuje. Dodam też podsmażoną cebulę. Nalewamy olej.
Sprawdzamy temperaturę, no i smażymy cebulkę. Co dodam do cebulki? <clears throat> Jedno z najważniejszych. Z najważniejszych, ona będzie karmelizowana lekko, więc <clears throat> nie będzie bardzo spalona. Dodaję troszeczkę soli, jak również cukru. Do karmelizacji potrzebny jest nam cukier. To łączy się bogaty i aromatyczny smak. Nie może zabraknąć kminku. Kminek jest też podstawą w mojej kuchni właśnie do kapusty. Z tych składników, którzy widzieli, które widzieliście, z tych składników, które widzieliście na samym początku, tu już mamy kapustę ugotowaną. Nie było pokazane, dodam jeszcze. Tutaj łączymy wszystkie nasze składniki. Obgotowana kapusta i właśnie zawsze zapomnę o przecierze pomidorowym lub e, krojonych, e, krojonych pomidorach albo nawet świeżych. To zależy to, co mamy. Czarny pieprz jest bardzo potrzebny właśnie w tej potrawie, przynajmniej w tej, do tej kapusty, oraz dodaję pieprz ziołowy, który daje wyraźniejszego smaku. No i teraz dodaję, musimy zrobić nasze ziemniaczki, które mają dwadzieścia pięć procent mniej węglowodanów. Tu w Australii jest dość popularne, ale oczywiście na, piekę je na masełku. Są lekko obgotowane, a teraz tylko pokrojone w plasterki i zaczniemy je doprawiać. Oczywiście pieprz ziołowy, przyprawa do ziemniaków, obowiązkowo. No i nie możemy zapomnieć o soli i czosnek granulowany.
Przewracamy wszystko na drugą stronę i zrobimy dokładnie to samo, czyli pieprz ziołowy, przyprawa do ziemniaków, czosnek granulowany i sól. Steka już mamy umytego, osuszony, więc pieprz ziołowy. Jak sami widzicie, nie ma bardzo dużo składników. Zioła są podstawowe, oczywiście czosnek i jak wiecie, tu w Australii wołowina jest naprawdę świeżutka i do tego dodaję płatki tymianku, liście tymianku suszonego, które bardzo dobrze komponują się z wołowiną, przynajmniej mi osobiście bardzo smakuje. I wszystko to nasmarujemy troszeczkę oliwą, rozprowadzamy po całym, z każdej strony i powtarzamy ten sam czynnik. Patelnia musi być bardzo dobrze rozgrzana i smażymy tak dwie minuty z jednej strony, dwie minuty z drugiej. Ja lubię tak średnio wypieczony, nie lubię tak, nie lubię pełno wypieczonego mięsa wołowego, lubię takiego krwistego, nawet czasami steka, to zależy od dnia. Tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi taki well done, czyli pełne wysmażenie, to myślę, że trzy i pół minutki z jednej drugiej strony. I tak się prezentuje nasze danie. Ziemniaczki usmażone na masełku, nasza polska kapusta i australijski stek wołowy. Są to elementy australijskie i polskie, współgrają ze sobą. Na górę możemy posypać oczywiście koperkiem, pietruszką, zielonym czosnkiem. To kto co lubi lub ma w domu. W tym przepisie liczy się równowaga. W jednym daniu mamy białko, mniejsza liczba węglowodanów, no i oczywiście warzywa, czyli nasza kapusta. Jest, danie jest szybkie, tak wygląda moje średnie wysmażenie właśnie steka, takie jak lubię.
I kochani, dziękuję za oglądanie, życzę smacznego i sami spróbujcie. Do następnego. Bye!